Witam w piątek. Kolejne zmagania. Jeden zakład Keno z mnożnikiem na 10 losowań i mamy siódemkę. Kończymy już siódemkę. W tym tygodniu była siódemka. Mamy też los oczywiście. Zobaczymy, czy coś zapiszemy. No i diamentowa jako dodatek, ale ona na koniec. Póki co Keno. Losowania będą Wam znane, ponieważ ten kupon mam wtedy, kiedy była nowość. 9 kupiłam już na dzisiaj, żebym miała więcej czasu na publikację tego filmu, no bo w piątki mało tego czasu jest i weszło właśnie na te same losowania, te same godziny, minuta, nie, minuta może nie, 15 po było wtedy. Na tamtym kuponie to już mamy nieco inaczej, ale tabelki te same, leci tabelka i potrzebujemy co najmniej 3 liczb, żeby mieć minimum. I tu mamy mnożnik podstawowy, to nie pomnożymy, a czy coś będzie? Tak, już jedna liczba jest, 25 niestety nie ma, 27 też nie, 37 nie ma, nie ma, o niestety nie ma i była ta ostatnia. Było blisko chociaż do tego minimum, ale pożałowali. No to kolejna tabelka i tu mamy mnożnik 3, a więc mnożnik fajny. 24 mamy, 25 niestety nie ma, 27 też nie, ale mamy 37, to blisko do minimum, tak, i minimum już mamy. Tej niestety liczby nie ma i mamy nawet już tą ostatnią. No to mamy okazję skorzystać z fajnego mnożnika, 4 zł, ale mnożnik, no to mamy 12 zł. 12 zł zapisujemy. No to zawsze już lepiej to wygląda. Kolejna tabelka, mnożnik 4. Co my tu mamy? 24 jest, 25 niestety nie ma, 27 no nie mamy, 37 nie ma, kolejna nie pojawia się i tej liczby nie ma decydującej, więc koniec, mimo że była ostatnia. No tu też fajny mnożnik, ale tutaj już się tak fajnie nie udało. No to kolejna tabelka. O, mnożnik podstawowy to tutaj nie będzie za fajnie, chyba że będzie dużo liczb. 24, no nie mamy, ale mamy 25 i mamy 27, już mamy dwie. 37 nie ma, kolejna nie pojawia się. Oj, fajnie było, ale niestety końcówka, jak widzicie, w ogóle to nie nasze w tym losowaniu.
No to kolejna tabelka. Mnożnik 3. Taki mnożnik i zobaczymy. Już ta liczba jest, ale 25 nie ma, 27 też nie. Tej liczby niestety nie mamy. Mamy kolejną, mamy dwie. Tej nie widać i uwaga, ostatnia szansa, udało się. Tylko tyle, że tutaj mamy trzy liczby, a więc płacę 2 zł, ale mnożymy, no to wpada szóstka. Zapisujemy. Też w porządku. Kolejna tabelka, mnożnik podwojony. I tak, tej liczby nie ma. W ogóle w tym losowaniu nie ma dwudziestek, to ominiemy je. A jak tam 37 jest. Kolejna liczba, no niestety nie ma. Nie ma tej, to już wiemy jaki wynik. No i ostatniej też nie było, tylko jedna. Tutaj się nie powiodło. Kolejna tabelka, mnożnik 3, byłoby fajnie. I już patrzymy, już ta jedna jest. 25 niestety nie ma, 27 nie mamy, 37 nie ma, tu nie ma. Mamy, ale właśnie nie ma tej ostatniej. Były dwie, ale ostatniej nie ma. Tutaj widzę, że mi statyw sam, tutaj chyba coś sam tu kombinuje, ale mam nadzieję, że tabelki nam nie zasłoni, chociaż tabelki nie powinien, ale żeby było miejsce na tabelkę. Zobaczymy. Kolejne losowanie, mnożnik podstawowy. No i tak, tu już nie mamy tej liczby, 25 też nie ma, 27 nie mamy, 37 nie ma. Ostatnia szansa, no niestety nie. Aha, była tylko ta jedna, no to wiadomo, koniec. Ale mamy ostatnie dwa losowania. I tu mnożnik podwojony, 24 nie ma, 25 nie mamy, 27 nie ma, 37 nie ma. I znowu ostatnie szanse, ale niewykorzystane w ogóle. Żadnej liczby tutaj nie było. I już niestety ostatnie losowanie, mnożnik podstawowy. I czy coś dodamy? Tutaj nie ma, 25 też nie, 27 nie mamy. 37 jest, mamy póki co jedną. Tej niestety nie ma, ale mamy kolejną. Mamy dwie i czy będzie ostatnia? No nie. Poskąpili nawet tego minimum. No to tak wyszło jak wyszło. Na podsumowaniu zobaczymy dokładnie ile. Czas na los. To szukamy 37. Nie ma. 35 No też nie mamy. 41. Nie widać. 47. No niestety też nie widać, nie ma. Kolejna liczba. Tu było blisko oczywiście. Niestety nie mamy. 17. Oj, 17, no nie. Gdyby było 16, no to wtedy. I tak, 38. Nie ma i nasza ostatnia szansa. 13, ale nie rzuciła się w oczy. Było 12 i nawet 11 też, ale niestety. No to los pusty. I znowu notatki takie sobie. Już bywało lepiej, a widzę, że idzie znowu tak sobie. Ostatnia nadzieja będzie w diamentowej i już właśnie do niej lecimy. Diamentowa i tu mamy z numerem 14. Będziemy szukać właśnie tych symboli. Takie symbole i nasze liczby. Oby coś było. Będziemy szukać szóstki, 29, 42, dwójeczka i no i 27. A my mamy niestety 37, więc o dyszkę za dużo, za dużo. 28 o jedno za dużo. 15 nie ma, nie szukamy. Tu nie ma i no i tutaj niestety nie. Kolejny rządek. No nie. Nie mamy. Nie. 26. No właśnie blisko. 12. Niestety. Kolejny rządek. Nie mamy. Tu oczywiście blisko niestety. 18, 19. O, tak sobie odliczają. Chociaż tu już niekoniecznie. I ostatni rządek. 23 nie ma. 17 też nie. Tutaj nie ma. Ostatnie dwie szanse. 16 nie szukamy i niestety pusto. Nic nie dodamy. A co właśnie mamy? Zobaczymy.
A więc mamy tylko to, co w Keno. 18 zł w Keno. I tylko jedynie to. No chociaż coś wpadło, bo czasami bywa tak, że totalnie nic nie wpada. No ale też ostatnio już te minusy niestety są i są. Znaczy, no na nowości i dzisiaj, ale miejmy nadzieję, że sobota multi multi będzie świetna, będą siódemki i nic, walczymy dalej. 42 zł niestety na minusie dzisiaj. Wkład był 6 dyszek, no i tak to wygląda. Czekamy na kolejne, oby udane już zmagania. Też zastanawiam się, ale chyba po niedzieli będą dziesiątki na 10 losowań. Lubię dziesiątki, a więc chętnie zobaczę, jak tam będzie na tyle losowań. Więc zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję za oglądanie tych poprzednich, jak i tego. No i dzięki za obecność. Pa!